Cześć, dzisiaj przetestujemy, czy domowej roboty osłony termiczne dadzą radę wytrzymać płomień palnika. Dobra, ta płytka jest zrobiona z sody i z mąki. Ale zapytacie po co? W przyszłości będę chciał zbudować własny silnik rakietowy, a wewnątrz aluminiowej komory spalania występują temperatury ponad 3000 stopni Celsjusza. Oczywiście aluminium nie wytrzymuje takich temperatur, tutaj mamy kawałek blachy aluminiowej i palnik, który ma 2000 stopni Celsjusza. Palnik jest o wiele słabszy od silnika, jednak po minucie udało mu się wypalić dziurę w naszej blaszce. Nasz silnik będzie pracował maksymalnie 5 sekund, dlatego nie powinien nagrzać się do temperatury topienia aluminium, czyli 660 stopni. Gdzie tkwi jednak problem? Wewnątrz komory spalania takiego silnika będzie panowało olbrzymie ciśnienie 40 barów. Dla porównania w oponach samochodowych mamy 2 bary, w butli gazowej około 5 bar, kompresor warsztatowy 8-10 barów. Widzicie, że to naprawdę dużo. A ścianki takiej komory spalania dla oszczędzenia wagi, bo to rakieta, robi się na styk z niewielkim zapasem. Aluminium poza tym, że jest lekkie i fajne, ma jedną wadę. To jest jego wykres wytrzymałości w zależności od temperatury. Już przy 100 stopniach jego wytrzymałość się osłabia, a przy 200 stopniach jest porównywalna z plastikiem. Niestety przy cieniutkich ściankach i olbrzymim ciśnieniu nawet niewielkie osłabienie materiału prowadzi do rozerwania takiego silnika. Żeby temu zapobiec, stosujemy liner, czyli taką wewnętrzną osłonę termiczną komory spalania. Tak, normalnie tego typu płytki kojarzą się bardziej z zewnętrzną osłoną rakiety w trakcie wejścia w atmosferę, my jednak będziemy ich używać do osłony termicznej silnika. Do tego odcinka potrzebnych było wiele składników, m.in. mikrobalony fenolowe. Niestety w Polsce ich nie mają, próbowałem je kupić w Wielkiej Brytanii, ale znowu nie wysyłają do Polski. Ostatecznie paczka przyszła ze Stanów Zjednoczonych. Zobaczcie, jaka amerykańska! Próbki pulpy kewlarowej przyszły do mnie ze Szwajcarii. Do następnego odcinka będę zamawiał żywicę fenolową z Niemiec, a także pręty grafitowe, nawet nie wiem skąd, chyba z Chin. Jeżeli macie firmę i dokonujecie międzynarodowych transakcji, wiecie, że nie zawsze jest to proste. Dlatego może Was zainteresować sponsor dzisiejszego odcinka, czyli Revolut Business. Od razu wspomnę, że w opisie jest link do rejestracji ze specjalną ofertą ograniczoną czasowo 400 zł w bonusie na start. A warto, ponieważ w Revolut Business możesz wysyłać pieniądze do ponad 150 krajów, obsługiwać wiele walut w jednej aplikacji, no i zarządzać wydatkami ze spokojną głową, ponieważ masz pełną kontrolę nad tym, co wpływa i wypływa z Twojego konta. Revolut Business oferuje także karty fizyczne oraz wirtualne, które można założyć z poziomu aplikacji. Ma także mnóstwo integracji z platformami sprzedaży, programami do faktur i księgowości oraz wieloma innymi narzędziami. Mało kto o tym mówi, a takie integracje są bardzo ważne, gdy na przykład prowadzicie sklep internetowy. To żeby nie przepisywać przelewów ręcznie, możecie połączyć swój system z Revolutem. Obecnie ponad 20 tysięcy firm miesięcznie dołącza do Revoluta, a dzięki funkcji zarządzania wydatkami oszczędzałem średnio 6% na wydatkach. Ja idę przygotować pierwszą osłonę termiczną, a przedsiębiorców zachęcam do sprawdzenia linków w opisie. Wiecie, że ja totalnie nie znam się na chemii, dlatego wszystkie formuły, które dzisiaj Wam pokażę, będą znalezione w internecie.
Na pierwszy ogień idzie formuła od youtubera NightHawkInLight i bardzo polecam serię na jego kanale na temat materiału Starlight. Jest to historia komercyjnego materiału wartego miliony dolarów i ziomal ją odtworzył i udostępnił za darmo i to jeszcze ze składników kuchennych. Oczywiście nie będę Wam spoilerował, porównamy sobie tą formułę z innymi. Takie są proporcje tej formuły. Przydałoby się zmielić cukier, użyję swojego młynka do obsydianu, do węglika krzemu. Nikt nie będzie tego jadł potem. Wiecie co, ja sobie to przesypę do osobnej zlewki. Jeszcze trochę dorobię. Dobra, przed wsadzeniem paluchów warto odłączyć wtyczkę. Dobra, to co? Sypiemy sobie wszystkiego po 30 gramów, mąki zwykłej 60. To jest ten zmielony cukier. Dobra, mam taką mąkę kukurydzianą, nie wiem czy to samo co skrobia kukurydziana. No i co, zostało mąkę tortową. No i dobra, teraz dodamy do tego trochę wody, tylko nie można przesadzić, tam 30 gramów spróbuję na początku. I będziemy chcieli z tego ulepić takie jakby ciasto. Dobra, jeszcze jest to trochę za suche. No i dobra, chyba ma to taką konsystencję ciasta. Nie wiem, ja też za bardzo kulinarny nie jestem. Sobie odcinek dobrałem chemiczno-gastronomiczny. No ale trochę jak plastelina, tylko bardziej się lepi do rąk. Ja wydrukowałem sobie foremki z ABS-u, ogarnąłem także naczynie szklane, do którego nalałem troszeczkę acetonu. Podgrzałem wszystko na stole od drukarki 3D i tam po 2 minutach powiedzmy wygładziłem te wydruki, że są delikatnie błyszczące. Mam nadzieję, że przez to będzie łatwiej wyciągać te nasze ciasto z formy. Dobra, jakoś to rozprowadzę. Tą resztkę sobie po prostu rozwałkuję. No i dobra, to jest ta pierwsza, najprostsza formuła, którą każdy może zrobić w domu ze składników kuchennych. Druga formuła właściwie to jest ta sama, tylko zamiast sody oczyszczonej dajemy boraks. Będzie dzięki temu odporny na gryzonie oraz podobno twardszy. Też sobie zmielę trochę ten boraks, bo jest w dosyć grubej postaci. Nie wiem, czy chcę to wdychać. I mam wrażenie, że ta formuła z boraksem się trochę mniej lepi do palców niż ta ze zwykłą sodą, albo mi się wydaje tylko. Ja wiem, że to trochę głupio wygląda. Gość se na YouTubie lepi ciasto i mówi, że to osłona rakietowa, ale zobaczycie, magia zadzieje się za chwilę.
Chyba dobrze by było przetestować. Weźmiemy sobie taki placuszek. Na razie na mokro. Dobra, trochę się cykam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Lajtowo. Sześć. W ogóle ciepło nie przechodzi przez ten placuszek. Trzymam to już dosyć... Okej, teraz się zaczyna robić ciepłe. No ale dobra, co tutaj się tak właściwie zadziało? Soda oczyszczona po podgrzaniu zamienia się w dwutlenek węgla, dzięki temu na przykład ciasta w piekarniku rosną. Tutaj jednak powierzchnia ciasta ulega natychmiastowemu zwęgleniu, przez co powstaje taka węglowa pianka, która służy jako tarcza ochronna. Taki, nazwijmy to, węglowy styropian jest naprawdę idealnym izolatorem od płomienia. Chociaż po kilkunastu sekundach ciasto zrobiło się gorące, pamiętajmy, że to jest mokre ciasto i woda przetransferowała tą energię. Gdy je wysuszymy, efekt powinien być zdecydowanie lepszy. No właśnie, i tu pojawia się problem. Takie ciasto okazało się, że bardzo długo schnie. Zrobiłem nawet specjalną suszarkę z wentylatora i półeczek. Niestety nie można przyspieszyć suszenia w tradycyjny sposób, na przykład w piekarniku, ponieważ nasze ciasto by urosło już wtedy, a ma dopiero urosnąć w kontakcie z płomieniem. Zobaczcie, co tu się stało. Pod moją nieobecność próbki same wyszły z suszarki. A ta jest nawet nadgryziona. Drugą formułę znalazłem w prezentacji rakiety HORIZON 1. Tutaj są autorzy, a tak wygląda sama formuła. Jest ona na bazie tak zwanej soli Epsom oraz żywicy epoksydowej i pulpy kewlarowej dla wzmocnienia struktury. O ile pierwszy i drugi składnik nabędziecie bez problemu, to z pulpą kewlarową jest spory problem. Przeszukałem połowę internetu i nigdzie nie da się jej kupić. Ostatecznie skontaktowałem się z samym producentem i od niego otrzymałem próbki do celów testów technologicznych, dlatego dla bezpieczeństwa oznaczam jako hashtag prezent, chociaż nie wiedzieli, że to będzie w filmiku. Taka pulpa na początku jest dosyć zbita, dlatego wymieliłem ją sobie w młynku do obsydianu, żeby rozbić włókna. To wszystko się niesamowicie elektryzuje i klei bardziej od pokruszonego styropianu, także trzeba też uważać z ewentualnym ryzykiem zapłonu. Jako że jest to dosyć brudząca robota, postanowiłem od razu zmielić sobie całe pudełeczko i tutaj widzicie, jak ta pulpa jest lekka i sprężysta. No dobra, jako że będziemy pracowali z żywicą epoksydową, dalszą część będę robić w masce. Siarczan magnezu, który kupiłem, jest w dosyć grubej gradacji i na początku tego nie sprawdziłem. Zrobiłem sobie pierwszą próbkę, która wyszła w dosyć nieciekawej konsystencji, dlatego tym razem sobie zmielimy w młynku do obsydianu.
Potrzebowałem dodać 3 gramy pulpy kewlarowej. Tutaj możecie zobaczyć, jak jest lekka. Ten kubeczek ma 2,5 grama. Musiałem trochę upychać, żeby zmieścić 3 gramy. Jako żywicy epoksydowej użyłem Epidianu 601 z utwardzaczem Z1. Nieprzypadkowo, ponieważ Epidian 601 jest jedną z najmniej lepkich żywic na rynku. Potocznie można powiedzieć, że jest rzadka, czyli nie jak miód, ale bardziej jak olej, dzięki czemu całość tej substancji, gdy ją zrobimy, będzie także bardziej płynna. Niestety już w trakcie mieszania z pulpą kewlarową zrobiła się mega gęsta konsystencja, a po dodaniu soli Epsom to wszystko nabrało konsystencji ciasta. W ogóle ciężko to było zmieszać w kubku, musiałem mieszać w rękawiczkach. Tym razem foremki wydrukowałem z PLA oraz posmarowałem je zwykłym smarem warsztatowym, żeby nasza konsystencja nie przywarła do tych foremek. No i jakoś te dziwne ciasto udało mi się rozprowadzić w tej foremce. Nie no, to jest na tyle gęste, że nie wyobrażam sobie odlewać z tego jakieś bardziej zaawansowane kształty, jak jakieś wkładki do dyszy czy coś takiego. Dobra, przechodzimy do trzeciej i najbardziej obiecującej formuły. Formuła to CHAMBERSAFE i pochodzi od zespołu Half Cut Rocketry, zajmującego się produkcją amatorskich silników na paliwo ciekłe. I ona tam służy do ochrony właśnie komory spalania silnika. Dosyć dobrze przetestowana, dosyć duży artykuł, fajnie udokumentowana. Takie mamy proporcje. I ona działa podobnie jak pierwsza formuła na zasadzie sody oczyszczonej, która powoduje puchnięcie warstwy ablacyjnej. Jednak zamiast mąki spoiwem jest tutaj żywica epoksydowa. Oczywiście żywicę sobie rozrobiłem w odpowiednich proporcjach, dodałem do niej sodę oczyszczoną oraz balony fenolowe. Zobaczcie, jakie te balony fenolowe lekkie. Może nie aż tak lekkie jak pulpa kewlarowa, ale tutaj mamy 5 gramów tych balonów. Trzeba je wsypywać po trochu, zgodnie z zaleceniami twórców mieszałem to wszystko widelcem, żeby rozbić grudki tych mikrobalonów pozbijanych ze sobą. W ogóle zatrzymajmy się przy mikrobalonach, bo jest to bardzo ciekawa substancja. Cała ta puszka jest niesamowicie lekka. Są to tak naprawdę mikroskopijne kuleczki z żywicy fenolowej, puste w środku. Dosłownie tak, jakby to były mikroskopijne balony. Żywica fenolowa jest dużo bardziej odporna na działanie wysokich temperatur od zwykłej żywicy epoksydowej. I wiadomo, jak takich mikrosfer będzie odpowiednio dużo, będą one fajnym izolatorem dla temperatury. Niestety w Polsce jest nie do dostania, są tylko mikrobalony szklane, ale obawiałem się, że szklane będą miały trochę mniejszą temperaturę topienia, w przeciwieństwie do fenolowych. Zamówiłem je sobie na eBayu ze Stanów, no i lepiej tego nie wdychać. No i dobra, po wymieszaniu wszystkiego uzyskujemy naprawdę fajną, płynną substancję. Wylałem to sobie co prawda do zwykłej foremki z PLA na płasko, ale wyobrażam sobie, że można z tego odlewać jakieś bardziej skomplikowane kształty. Okej, właściwie wszystkie nasze próbki mamy już gotowe, pozostało poczekać, aż wyschną.
No i słuchajcie, to jest ta pierwsza suszarka z wentylatorem z przodu, ale stwierdziłem, że płytki i tak za wolno schną, bo schną jakby tylko od góry, a od dołu nie. Dlatego zrobiłem drugą wersję suszarki, taką na sitkach, gdzie z obu stron jest przewiew powietrza. Niestety przed sekundą ją zepsułem, wkładając palucha w wentylator. Nie wiem, co jest grane z tym ciastem z pierwszej formuły, ale tydzień czasu minął, wentylatory chodziły praktycznie 24 na dobę, a to ciasto dalej jest mokre w środku. Dobra, awaryjnie zrobiłem sobie takie dwa placuszki z boraksu i z sody oczyszczonej. One wyschły na kamień, ale mają mniej, po 2-3 mm tak na oko. Te grube płytki miały po 8. Jest dużo gorzej, ponieważ druga formuła z soli Epsom, to się nazywa, siarczan magnezu, to ta pierwsza z niezmielonego siarczanu magnezu wyschła, jest twarda, a ta druga, co zmieniliśmy w młynku, żeby była taka, wiecie, lepsza, bardziej konsystencja, żeby była jednolita, no to ona się cała wygina. Nie chcę to wyschnąć za nic, jeszcze dodatkowo śmierdzi, może to powinno poleżeć kilka tygodni, nie mam pojęcia. Przetestuję sobie to w takiej formie, jak jest, żeby po prostu zaspokoić waszą ciekawość co do tych formuł, ponieważ je i tak możemy wykluczyć. Formuła z ciasta bardzo się wysycha i wygina, przez co niemożliwe jest zrobienie jakiegokolwiek precyzyjnego kształtu, bo nam się to po prostu przez duży skurcz zniekształci. Nie wyobrażam sobie lepienia z ciasta jakiejś wkładki do silnika. Tutaj mam mały bonus, bo przy Chamber Safe'ie odlałem tak naprawdę jeszcze dwie takie bardziej zaawansowane formy, formę tulejki oraz formę właśnie takiej wkładki. Niestety tej mniejszej nie udało mi się wyciągnąć z formy, chociaż posmarowałem to wszystko smarem. Tą większą w trakcie wyciągania pękła niestety. Użyłem trochę za dużo siły, ale dosyć mocno przywarła do tej formy. Może smar litowy nie jest najlepszym wyjściem do lubrykacji czegoś takiego i powinniśmy czymś innym to wysmarować. Ale ten odlew jest całkiem dokładny, widać nawet warstwy wydruku 3D. Od razu sobie wymienię mapgaz, bo ten już jest prawie pusty. Dobra, na pierwszy ogień próbka z sody, przykleję sobie z tyłu termometr. No i niestety już po chwili grzania okazało się, że nasza próbka się przekrzywia w imadle i musiałem zaprzestać grzania dalszego. Dobra, bo z tymi niewyschniętymi płytkami jest problem, przetestujmy tą suchą, cieńszą, której się udało wyschnąć i zostać nadgryzioną przez mysz. Termopara. W kolejnym teście wyszło, że to jednak nie kwestia wilgoci. Ta cieńsza i sucha próbka także zaczęła się przekrzywiać, dlatego postanowiłem dalsze testy robić już na płasko. No i dobra, tutaj mamy pierwszą wysuszoną próbkę z ciasta. Postanowiłem, że każdą z tych próbek będę grzał minutę palnikiem i od spodu mamy termometr, który będzie pokazywał temperaturę, jaką osiągnie po minucie. No i przy tej próbce mamy dosyć wysoką temperaturę, 188 stopni, ale pamiętajmy, że ona ma tylko 2-3 mm. W kolejnym teście mamy także próbkę z ciasta, ale tą, która nie zdążyła mi wyschnąć, która ma 8 mm. I po minucie grzania mamy 35 stopni? To jest dosyć dziwne, ale przypuszczam, że po prostu ta woda, która jest dalej w tym mokrym cieście, pochłonęła te ciepło i dlatego tutaj wynik może być nieobiektywny. Kolejna próbka to grubo zmielony siarczan magnezu. Możecie zobaczyć, jak ciekawie wygląda tworzenie się tej warstwy ablacyjnej. I teraz taka ciekawostka, jak ktoś z Was lutował topnikiem do SMD, na przykład RF800, to kojarzy, jaki specyficzny, kwaśny zapach ma po podgrzaniu. I ja tutaj wypalałem te wszystkie próbki w masce ABEC 1 z filtrem P2 dodatkowo założonym. To jest taka maska z pochłaniaczem węglowym, która pochłania wszystkie zapachy. I jakaż była moja panika, gdy poczułem zapach właśnie tego topnika w tej masce. Zacząłem natychmiastową ewakuację i dalszych testów już dokonałem na zewnątrz. O ile dobrze poszukałem, to w trakcie tej reakcji powinien się wytwarzać dwutlenek siarki i to teoretycznie on mógł być przyczyną tego kwaśnego zapachu. Tutaj macie ujęcie makro jeszcze raz tej samej płytki, tylko obróconej z drugiej strony, żeby złapać fajne makro przebitki, jak wygląda ta reakcja. Jeszcze dla formalności druga ta sama płytka z siarczanu magnezu, tylko tego drobno zmielonego, który dalej był elastyczny, chyba nie dosechł do końca. No i tutaj rzeczywiście to lepiej wygląda, zamiast pojedynczych takich pęcherzyków robi się taka jednolita warstwa węglowa. I poprzednia próbka po minucie miała 101 stopni, ta po minucie ma 50 stopni. No i ostatnia dla mnie najbardziej obiecująca formuła, czyli CHAMBERSAFE. Na nią najbardziej czekałem. No i tutaj spalanie wygląda dość ciekawie. Mam wrażenie, że ta płytka jakby dodawała paliwa i ten płomień jest jeszcze większy niż od samego palnika. Możliwe, że to po prostu spala się żywica. Po minucie widać już bardzo pięknie wyglądającą warstwę węglową, a na termometrze mamy 49 stopni. Jako ciekawostkę pokażę Wam, że minutę po tym, jak przestałem grzać, ta temperatura tej płytki dalej rosła, nawet powyżej 80 stopni. To dlatego, że ciepło przenikało z jednej strony na drugą stronę płytki. No i także makro na zwęgloną warstwę.
Tak na końcu wspomnę, że jest jeszcze kolejna formuła Sugar Coat oparta o żywicę fenolową. Niestety właśnie z tego powodu jej nie robiłem. Żywica fenolowa to takie dziadostwo, które wydziela fenol i formaldehyd. Toksyczne, rakotwórcze substancje, lepiej tego nie wdychać ani przy odlewaniu, ani przy obróbce. I bardzo dobrze, tu jest wszystko ubabrane, nie chcę myśleć, jakbym to robił żywicą fenolową. Jak macie protipy, doświadczenie z tą żywicą, to mi możecie napisać w komentarzu jakieś porady. Albo myślę nad zrobieniem glowboxa takiego jakby, ponieważ na zewnątrz w tym momencie przez temperaturę odlewanie odpada. Ten odcinek zaliczę do takich bardziej egzotycznych. Przetestowałem kilka formuł, które raczej są chyba ciekawostką. Teraz jak zrobiłem większy research, to lepiej będzie postawić na sprawdzone rozwiązania, takie jak tuby fenolowo-kartonowe i tekstolit. Ewentualnie ten CHAMBERSAFE do odlewania jest spoko, ale to może na przyszłość. No dobra, to wszystko. Dzięki za oglądanie oraz podziękowania dla partnera dzisiejszego odcinka Revolut Business.